Trenowałem piłkę, trenowałem siatkówkę, ale jednak jakoś tak lacrosse, coś nietypowego, coś fajnego. No, można się fajnie zmęczyć, można się wyżyć, naprawdę. Ciężko to porównać do piłki nożnej, do siatkówki. Mm. Podoba mi się w ogóle cała idea tego kija. To jest jednak coś ciężkiego do opanowania, bo kopnąć każdy może piłkę, odbić, coś takiego tak, ale już ki- nad kijem zapanować to jest naprawdę ciężko. Ludzie zaczepiają, pytają się, do czego to służy, że to wygląda właśnie jak e, kij do łapania motyli, jak podbierak do ryb, no też nazywają to paletką na przykład. Ludzie nie, nie wiedzą, ma, mało kto wie, co to jest lacrosse, zawsze się dziwią, co to za dyscyplina.
To jest sport bardzo dynamiczny. Osobiście pokusiłbym się o stwierdzenie, że najszybszy na ziemi. Z tego względu, że nierzadko strzały czy też podania osiągają zawrotne prędkości. To strzały, najszybszy strzał to sto dziesięć kilometrów na godzinę. Jeszcze na, daleko nam do takich prędkości, ale szczerze powiedziawszy, liga się rozwija, zawodnicy poprawiają swój poziom i to je, da się zauważyć na przestrzeni tych czterech lat progres.
Jakieś dwa lata temu byliśmy w tym miejscu, w którym teraz jest, w którym dwa lata temu był futbol amerykański, gdzie była jedna liga. U nas e, dwa lata temu były, o mistrzostwo grało pięć drużyn. Teraz jest już, jest już dziesięć grających w lidze, jest jeszcze jedna tworząca się w Krakowie, jedenaście drużyn, czyli w przeciągu dwóch lat ilość drużyn zwiększyła się o sto procent grających w lidze.
Takie podstawowe zasady są naprawdę bardzo proste. Gra dziesięciu zawodników, czterech musi być na, na obronie, trzech w ataku, do tego są, jest trzech pomocników, którzy dostarczają piłkę między jedną, jedną e, formacją a drugą. No to, to nie jest coś ciężkiego. Można to nawet porównać do piłki nożnej. Sponsorzy by się przydali, żeby mieć też ten sprzęt lepszy, no, żebyśmy nie musieli tego wykładać z własnej, z własnej kieszeni, bo strasznie dużo, naprawdę strasznie dużo ładujemy w ten sport i sprzęt dużo kosztuje, i wyjazdy, bilety na pociągi, koszt boiska też troszeczkę kosztuje.
My jesteśmy drużyną z Lublina, poszukujemy sponsora, bardzo byłoby nam miło, gdyby ktoś chciał nas wspomóc, ponieważ na chwilę obecną wszystko sami finansujemy jako zawodnicy, wszystkie koszty sami pokrywamy. Sponsor by się bardzo nam przydał, naprawdę. Kosztowny jest sport, ale jeżeli ktoś już zacznie w lacrossa grać, to na pewno nie odejdzie stąd szybko, bo wciąga, sport bardzo wciąga, bardzo się angażuje tutaj.